Halo, halo, everybody, halo, halo, Piekary!
Kłania się Zenek Martyniuk z zespołu Akcent.
Tutaj Long and Junior się kłaniał.
Siema, tutaj Wactoja.
Sonia Maselik.
Będzie gryfno i dupno impreza na kopcu. Będzie na kopcu impreza, będziemy my, będzie wielkie show.
Zaśpiewamy i zagramy dla Państwa nasze największe przeboje, i te starsze, i te nowe.
Będzie bardzo muzycznie, będzie bardzo wesoło. Będą inni artyści wspaniali, cudownie, a więc bardzo gorąco Was zapraszam, bo będzie się działo.
Będzie grubo, tak się bawi Śląsk. Do zobaczenia, pęk.
Zapraszamy na przebojowe urodziny Radia Piekary. Cleo, Akcent, Long and Junior, Sonia Maselik, Dejw, Baciary i Wactoja. Będzie się działo. Trzydniowa impreza przy Kopcu Wyzwolenia w Piekarach Śląskich. Serdecznie zapraszamy.
Że czternastego maja widzimy się w Piekarach. Będzie wielkie show i będzie ram pam pam. Będzie ram pam pam. <laughs> Widzimy się w Piekarach czternastego maja. Do zobaczenia.
Te nowe. Spotykamy się na Kopcu Wyzwolenia. Tak się bawi Śląsk. Do zobaczenia w Piekarach Śląskich.